Moi drodzy, przed wami się pojawia słodka córka z Bydgoszcza, Britney. Ona jest tak naprawdę bardzo podobna. Taka słodka, że miałam ochotę ją zjeść, lecz jestem na diecie. Przed wami Britney! Maestro, proszę o muzykę. Czy dostaniesz mikrofon?
Może wszystko już wiesz, może wszystko już masz. Jesteś pewny, że to szczęście. Nie masz czasu na sen, nie masz czasu na seks. Wciąż od życia chcąc więcej. Zachłanna jest ta gwiazda, dla której gubisz radość chwil. Liczy się wciąż niepewność, którą przynoszą dni. Nie uciekaj od słów, najprostszych ty wiesz, które płyną, lecz nie z tobą. Nie uciekaj od miejsc najpiękniejszych ty wiesz, które zawsze są gdzieś obok. Może wszystko już wiesz, może wszystko już masz, może to właśnie jest szczęście.
To my mamy wielkie szczęście cię zobaczyć. Naprawdę. Więc proszę o punktację. Kochanie, jeszcze nie. Właśnie. Ja przejdę do tej strony. Proszę pani Kazia o komentarz i punktację.
Myślę, że bardzo fajnie, nieźle, może być. Jakoś się dało tego wysłuchać.
Wspaniałe.
Oczywiście nie na trzeźwo.
A czy w ogóle jesteśmy trzeźwi?
Nie no, w życiu.
No właśnie. Ale proszę o punkty, rozumiem, że są żarty, więc
Imidż, no 4 na pewno. Interpretacja 3.
4 i 3 od
Nie, 4, przepraszam, 4, 4.
4 i 4 od pani Kazi. Dziękuję bardzo. Jedziemy dalej do pani Kingi.
3, 4. 3 i 4. Pan Mariusz.
Ja też 3 i 4.
3 i 4 i wrócimy do pana Marcina.
Imidż oceniam na 4, a interpretację oceniłbym na 4,5, no ale nie mogę, więc daję 4, ale gratulacje, świetnie znałaś tekst, a to w takich występach nie zawsze jest oczywiste.
I to proszę o 5.
Dobrze, 4, 5, 4, 5 w takim razie.
Ja dam tą połowę, proszę. 4, 5, wspaniałe, piąta piątka! Dziękuję!